Robić live'a, na którym chciałem wam opowiedzieć o dwóch kontrolach na lotniskach. Mieliśmy jedną we Wrocławiu, narkotykową, z psami i w ogóle tajniakami, chyba z 7 osób nas kontrolowało. I drugą na Dominikanie, ponieważ woziliśmy za dużo pieniędzy w gotówce. I chciałem powiedzieć o tych dwóch sytuacjach, porównać je i w ogóle, no, będzie dla was na pewno ciekawe. Tylko pieprzony internet mi strasznie zacina, więc jeśli potem znajdę lepsze miejsce, bo siedzimy przy oceanie i może to dlatego, to się odezwę, a jak nie, no to coś wykombinujemy. Próbuję wam nagrać stories właśnie o tym, bo jak się nie uda tego live'a zrobić, to szkoda, żeby przepadł temat. Chciałem wam opowiedzieć o naszej kontroli narkotykowej na lotnisku we Wrocławiu, którą mieliśmy. Pierwszy raz w życiu taką sytuację mieliśmy. Moim zdaniem odpowiedź jest jednoznaczna, po prostu za dużo Señora El Mayo się naoglądali. I bo to była dziwna akcja, powiem wam. Oczywiście powiem wam wprost, wszyscy byli, powiedzmy, mili. Na początku byli bardzo niemili. Tacy służbiści.
Służbiści.
Inaczej. Zaczęło się od tego w ogóle, że przeszliśmy przez odprawę, która dość długo trwała. Wszystko musieliśmy z 5 razy, mamy tak kosmyczki, walizki musieliśmy otwierać i tak dalej, i tak dalej. No ale przeszliśmy tą odprawę i jak wychodziliśmy już poza odprawą, szczęśliwi na górę po schodkach na lotnisku we Wrocławiu, żeby poczekać na samolot, no to patrzę i idzie pies policyjny z tajniakami, takimi panami w kapturach, czapkiem w pierdolkach, zasłonięty, no tylko oczy było widać, kominiarki takie pseudo, nie wiem, takie masko kominiarki i tak dalej, i tak dalej. Ja jeszcze do tego psa mówię, tasi, tasi, nie, tu się cieszę, tu się cieszę i jeszcze nie wiedziałem, że za chwilę przez megafon będą nas wołać, nie? No i siedzimy sobie, znaczy nawet w sumie nie siedzimy, nie doszliśmy nawet do kibla i nagle słyszymy przez ten megafon, że Rokita Surma <laughs> jest proszona do kontroli bezpieczeństwa. Mówimy, nie no, fajnie, beka, nie?
Nie, i się śmiejemy, mówimy, ale ktoś ma na imię,
Rokita, aha, Rokita Surma, nie? I sobie siedzimy i za chwilę Rokita Surma, Rokita Surma i znowu jeszcze raz. I za chwilę Rokita Surma Majewska proszona do kontroli bezpieczeństwa. Mówię, o kurwa, no to idziemy. Idziemy do tej kontroli bezpieczeństwa i nagle pytam się, czy to tu, bo nas wołali i pani nas zabiera do takiego fajnego pokoiku, bardzo ciasnego, gdzie otwieramy drzwi, a tam widzę tak, nasze walizki, 7 typa, dwóch pies policyjny większy od tego pokoju, typ, oczy tylko ludziom widać, w mundurach, z pałami, z pistoletami, <laughs> a my, dzień dobry, co się dzieje, nie?
Pies. A my, dzień dobry.
No i zaczyna się...
I najlepsze jest to, że wchodzimy i mówimy, ha, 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 nie mam na imię Marita, Rokita, tylko Marita i ha, ha, a wszyscy cisza, nic.
Nie, Rokita. A tak, a oni... No tak, <laughs> dokładnie było. Ja mówię, o, no to się zaczyna wesoło, nie? No i zaczynają sprawdzać walizki. Ta pierwsza moja, nie? Otwieram, luz. Wszystko wyciągnąłem, pokazałem, pies powąchał, poszedł dalej. Druga, Marity. No, w sumie luz, nie? Pies nie dał nic do zrozumienia w sumie, nie? Trzecia, Marity. I w sumie też luz, nie? No i zamykamy te walizki, a oni mówią, dziwne, bo pies wyczuł, dobra, to idziemy sprawdzić na taśmę, jeszcze raz prześwietlimy. No i wracamy na to miejsce przy wszystkich ludziach, gdzie kontrola bezpieczeństwa była taka, jak wchodziliśmy na lotnisko. Hello. No i wyciągają wszystkie rzeczy z naszych walizek, wkładają te walizki, żeby je prześwietlić, sprawdzają. Moja przechodzi pierwsza, od razu bez problemu. Pies powąchał, nic. Prześwietlenie, nic. Wyciągnąłem rzeczy, nic. Więc ja już sobie skończyłem i stoję z boku i tylko tak...
No i wtedy zaczynają się jaja. No bo ja mówię na bank to moje walizki pies coś wyczuł, nie? No bo Señor el Mayo pewnie chcieli coś przy ten i udają, że pies coś wyczuł i że chce coś tutaj do mnie, wiecie, nie? No i patrzę, moja walizka przechodzi, ja sobie stoję z boku i tylko tak patrzę na Maritę i bekę cisnę, nie? Byłem pewien, że będą u mnie coś czegoś szukali, nie? No bo taka sytuacja była taka, że ja się pytam po cichu takiego pana, on mówi, że to wyrywkowa kontrola. Pytam się drugiego pana, mówi, że to przypadek, że to wyrywkowa kontrola. Bo chciałem zasugerować, że ktoś zrobił donos znowu, bo znowu wygadaliśmy się, że lecimy i musiał zrobić donos, to jest nasza opinia. No i za chwilę tam ci tajniacy mówią, że pies coś wyczuł, że to nie wyrywkowa, tylko pies coś wyczuł. No to ja mówię, jak już zmieniają wersję, no to o co tu chodzi, nie? To już wiadomo, że coś tu ktoś kręci. No i słuchajcie, sprawdzają wszystko, prześwietlają, luz, wszystko. Marta musiała wszystkie rzeczy wywalić, staniki, majtki, no wszystko na koszyczki, walizka pusta, wszystko przejebane do góry nogami. Musiała potem to wszystko układać. No i potem jakby nie mogli za wszelką cenę odpuścić, że tak naprawdę tam nic nie ma, nie? Nie ukrywam, że było na początku nam do śmiechu, bekę mieliśmy, ale nie chamską bekę, tylko taką no bekę, no że ale fajne doświadczenie, tam i mówimy, Jezu, ale ciekawe, będzie co opowiadać znajomym i ludziom, nie? W ogóle, że pierwszy raz coś takiego mamy. Ale w pewnym momencie zaczęliśmy się wkurzać, bo jakby za wszelką cenę sugerowali, że Marita, no bo na jej walizki się uparli, ma coś wspólnego z przewożeniem narkotyków, nie? I takie, ma pani kontakt, prawda? Ma pani kontakt, tak sugerują. Przewozi coś pani, prawda? Prawda?
Przemyca pani narkotyki.
Przemyca pani narkotyki, prawda? Lepiej się od razu... Kurwa, co tu się dzieje, nie? Ja się patrzę na Maritę, ta zesrana mówi, możecie rozrywać tą walizkę, weźcie ją, rozrywajcie i tak dalej, i tak dalej. No i nawet pozwoliliśmy im rozerwać te walizki, że Marita ma zrobić.
Oni powiedzą, że nie mogli, to ktoś właśnie nożyczki wyjął.
A ja mówię, nie, nie będziecie rozrywać żadnych walizek. Jeżeli chcecie coś sprawdzić, no to sprawdzajcie jeszcze raz, drugi, trzeci, ale nas puśćcie, bo się spóźnimy na samolot, nie? I słuchajcie, 5 razy jakby na siłę kazali psu wąchać te walizki i za, nie wiem, czwartym czy piątym razem, o, pies kucnął, pies kucnął, to znaczy, że coś jest nie tak. No i wiecie, prześwietlają raz, prześwietlają drugi, piąty, trzeci, dziesiąty. Dają psu wąchać tą walizkę, raz, drugi, trzeci. Widać, że ten pies ma wyjebane w tą walizkę, on po prostu ją obwąchał i dalej do kieszeni po zabawkę do pana, nie? No i ja się pytam, przecież on tu nic nie wyczuł, o co chodzi w ogóle? On mówi, nie, nie, on kucnął, on kucnął, a jak pies kuca, a on kucnął na ułamek sekundy, bo się nie zmieścił w walizce, nie? To jest bardzo zły znak, nie? <laughs> Ja mówię, ja. Już Marta nic nie chciała mówić, bo powiedziała chyba nawet, że ona ogląda na Discovery, jak się psy zachowują, gdy coś wyczują i że to nie ma nic wspólnego z wyczuwaniem tego, nie? No i zaczęło się robić nerwowo, ale w końcu nas puścili, zaczęli sobie żartować, o, idźcie się napić, o, ale wakacje, ale będzie co opowiadać. No i wiecie, my też mamy taką jakby podejście takie, że no luz, no bo wiecie, czyste sumienie, więc podeszliśmy do tego z dystansem, ale się gdybyśmy przyjechali 30 minut później, nie? Bo i tak byliśmy na styk, to byście nie polecieli. No i teraz powiedzcie mi, byśmy nie polecieli, a okazuje się, że ten pies to sobie nie wiem, co tam wywąchał. Chyba Dabi sobie wywąchał, nie? I co, nie polecielibyśmy na wakacje? Kumacie, jaka pojebana sytuacja. Więc dla mnie ta sytuacja była od początku dziwna, no bo mówię, złapałem za słówko, że niby wyrywkowa, za chwilę, że pies wyczuł, że tak naprawdę to nie wyrywkowa, za chwilę to prześwietlanie na siłę, oni wiecie jak robili? Pies wącha i idzie dalej, a oni do niego, a weź jeszcze tu, i tak pokazują psu palcem, tu, tu, tu.
to miejsce, idzie dalej. A tu jeszcze raz. I przyciskają mu palcem, żeby on powąchał w miejsce, w którym kurwa nie chcieli, żeby powąchał, nie? I za chwilę wkręcają, że jak on kucnął, to tam coś jest, nie? Ja mówię, no nie, no hit, no. No beka trochę, no takie to było na siłę, o co w tym chodziło, ale no... Jeżeli tak wygląda kontrola bezpieczeństwa, że pies sobie kucnie i szukają czegoś, a oficjalnie tam nic nie ma, no to pozdro, nie? Ale drugą sytuację mieliśmy na lotnisku na Dominikanie, bo przewoziliśmy za dużo gotówki i musieliśmy to wpisać, wpisaliśmy i oni to zobaczyli, bo normalnie by tego nie widzieli, a my nie chcemy nic tam ukrywać. No i wzięli nas na taką prywatną kontrolę, bardzo szybką i przyjemną dla kontrastu w porównaniu do tamtej, nie? My naprawdę w takiej wizowej karteczce ile wozimy gotówki, no i wiecie, na głowę jest po 10 koła dolarów. No my wpisaliśmy, że mamy więcej, więc nas wzięli na kontrolę, bo musieliśmy zapłacić za hotel, nie chcieliśmy za przewalutowanie płacić, nie chcieliśmy, żeby było przypału, bo po prostu za hotel płaciliśmy dużo i nie chcieliśmy, żeby nam odrzuciło kartę czy coś, że limit i tak dalej, wiecie jak to jest z tymi bankami. W ogóle karty blokują, jak czasami się nie zgłosi, ja nie wiem, którą kartą bym płacił, a nie wszystkie zgłosiłem, że jestem za granicą, no i tak dalej. Więc wybraliśmy sobie gotówki bardzo dużo, no i przewoziliśmy ją tutaj. I posłuchajcie, dla odmiany była tak przyjemna, oni jakby tłumaczyli się przed nami, tłumaczyli i przepraszali, że zajmują nasz czas, żebyśmy się nie bali, że to standardowa procedura. Zaznaczali to 20 razy, jakby przyjechał jakiś, nie wiem, no król Alaski do nich na Dominikanę i no było aż takie upokarzające, że myślą, że nie wiem, czy my jesteśmy jacyś lepsi, czy no tak za wszelką cenę się tłumaczyli, a tak naprawdę nie muszą, bo mieli odznaki i w ogóle, wiecie, mogli nas sprawdzać. Chcieli tylko uzyskać informację, do jakiego hotelu jedziemy, jaką kwotę płacimy za hotel. Staliśmy tam może z 6 minut, przeliczyli tą gotówkę, zrobili zdjęcia tej gotówki, pewnie żeby na Insta wstawić, <laughs> wiesz, bo to tak wyglądało dziwnie. Zrobili zdjęcia naszej rezerwacji, zadzwonili do hotelu i chyba gdzieś na, nie wiem, na jakiś tam, nie wiem, czy komisariat, czy gdzie, czy skoro pokazaliśmy, co trzeba i mówili, wiecie, co nam powiedzieli? Że życzą sobie, żeby ludzie, którzy mają taką kontrolę, byli tak samo mili i tacy pomocni jak my.
Był jeden ziomek, pamiętasz, który się darł na nich.
Był jeden Anglik, jak nic Anglik, jak nic Angol.
Tak.
Angol, bo akcent taki miał.
Ja mówię, ale tak taki nastraszony.
Tak, tak powiedziałaś, McGregor. Kurwa, poszedł, wyszedł najebany z samolotu, butelkę miał pod pachą, przeklinał, wokół niego 6 osób, wyzywał ludzi, że on jutro tu wróci i ich zniszczy.
Wyzywał ludzi.
No taki cyrk, że naprawdę się w pale nie mieści. I ci właśnie powiedzieli, że chcieliby, żeby w każdej kontroli wszyscy byli tacy mili, sympatyczni jak my i że jeszcze raz nas przepraszają, że zajęli czas, żebyśmy się nie gniewali, to standardowa procedura. No naprawdę aż chce się być kontrolowanym, nie? Bo na przykład jeszcze jedna rzecz odnośnie Wrocławia i kontroli narkotykowej. We Wrocławiu mieliśmy taką akcję, że jakby za wszelką cenę chcieli to wmówić, już wam mówiłem, że Marita coś przewozi, ale słuchajcie, takie teksty mieli, na przykład Marita mówi: Boże, ale sytuacja, Jezu, ale jestem zestresowana, chyba zaraz pójdę wypić szota. A jeden gość: Zestresowana? Widać stresik, tak?
To wiesz,
To zły znak, takie coś tu jest, tak? Takie teksty od Marity. Za chwilę Marita mówi, jak już kończymy, Boże, czułam się, jakbym wychodziła ze sklepu, za który zapłaciłam, w którym zapłaciłam za zakupy i mi zapipczały bramki. A on, zły znak, jeżeli pani wychodzi, a pani zapłaciła, a mimo wszystko pani się boi. Ja mówię, kurwa, co za frajer, coś jest na sumieniu, nie?
to się zrozumiemy.
Mówię, co tu się dzieje? No ale my jesteśmy tacy, że my nigdy nie pyskujemy do policji, do kontroli, jesteśmy bardzo uprzejmi, nawet nad wyraz, mimo że przecież nas szlag trafia oczywiście, bo to takie domniemanie winności. Ja się musiałem tłumaczyć ze swojego czystego sumienia, nie? Ale my zawsze jesteśmy grzeczni, bo ja rozumiem, że to jest ich praca i tak dalej, i tak dalej. Ale w formie ciekawostki wam opowiemy, no i nie będziemy ściemniać, że trochę cringe'owa sytuacja to była, nie?
Ja już prawie, że to był najgorszy stres na świecie, to była taka bezradność.
No.
Stoję, oni do mnie mówią, że ja przewożę narkotyki.
No. Tak, i wmawiają.
Ja mówię, ja pierdolę, co tu się dzieje? No ktoś mi wkręca, jakaś ukryta kamera, zaraz tutaj dubel wyskoczy z prankiem, nie?
A... Tak, dokładnie, nie? Bo to było takie nierealne wręcz, nie?
No.
Wiesz, że nic nie zrobiłaś, ale oni tak wmawiali, że my coś tam robimy, że coś mamy, że jeszcze, wiecie co naprawdę, ja to wysłałem ziomkowi, to się zaczął tak śmiać. No tak, zobaczyli waszą dwójkę i mówią tak. Nie no, gdzie tam w życiu ten gościu w tatuażu, w łańcuchach, z wydziaranym ryjem, tak wyglądający, nagrywający te piosenki. W życiu, on ma czyste sumienie, on nic nie robi. Weźmy tą drugą. No <laughs> naprawdę, no bo przecież moje wszystkie rzeczy odłożyli na bok i tylko ją kontrolowali.
No ja biedna taka, kurde.
A ja stałem się śmiałem. No masakra. Ale tak jak wam mówię, no nieprzyjemna sytuacja na tyle, że tam było domniemanie winności, nie? Że musieliśmy się tłumaczyć z czegoś, czego nie zrobiliśmy, no ale no. Czasami tak bywa. Ach, te przygody. Coś powiem, dlaczego nigdy nie mówimy, gdzie lecimy i kiedy lecimy. Słuchajcie, za każdym razem, kiedy powiemy, bo się, nie wiem, przejęzyczymy, wypowiemy albo po prostu czujemy, nie no, jest fajnie, nikt nam nie będzie robił pod górkę, mamy przypał. Słuchajcie, leciliśmy do Stanów Zjednoczonych kiedyś z Adasiem Piwko, za drugim razem w Stanach, trzymali, wiadomo dlaczego wziąć.
Drugi raz nasz to był w Stanach.
Mówimy, że nasz pies nie jadł, nie pił, nie srał od 13 godzin. A typiara do mnie mówi, ta z policji w Stanach, że a kto ci kazał, kurwa, brać psa? Ja mówię, co za szmaciura, nie?
I przyniosła później taką miskę, w której płaki, brud, smród z wodą.
Miskę obsraną, taką... Ale jest to, że wiecie dlaczego wiemy, że to był donos? Miała wydrukowane artykuły z Plotka i Pudelka, że my mieszkamy w Stanach Zjednoczonych, a nie możemy tam mieszkać, że zarabiamy w Stanach, że pracujemy, bo ktoś tak pisał w komentarzach.
Wszystkie. Że zarabiamy w Stanach.
Czajcie to? Wydrukowane artykuły z polskich stron. Wiecie, macie taką sytuację, że mówicie, wiecie, macie pokojowe nastawienie, wiecie, że nic nie robicie złego, a typiara jak nic była tak chamską, no bardzo przepraszam, ale pizdą, jak z tą Dabi dowaliła, że kto ci kazał brać psa, a Dabi taka zestresowana, kupę trzyma, nie możemy jej puścić na ręce z rąk, bo by się zeszczała i zesrała tam. Dali jej taką obsraną, obrzyganą, pełną włosów miskę, w której ona mogła cała się zmieścić, taka jak dla wielkiego psa. I odkładała ten paszport na boki, mówiła do nas, że musieliśmy Nasze konta bankowe, ile my zarabiamy, dlaczego my tu jesteśmy. Zabrali nam telefony, zdjęcia, filmiki, kurwa, chichrały się, nie?
Telefon, trzepały telefon, oglądały zdjęcia. Cieszyły się tego telefonu.
A wiecie, jakie to było upokarzające? No przecież my jesteśmy małżeństwem, my tam mamy różne rzeczy na tym telefonie, a ty se stały i kurwa się oglądały, śmiały, no mówię wam, dramat był. I w końcu nas puściły.
A powiedz, jak zawołały Majewski i ja podeszłam.
Majewski, my idziemy we dwójkę, a ona do Marity, a ty się nazywasz Majewska, ty jesteś Majewski? On mówi, o, będzie grubo. Przez to, że my tak Adasia piwko mówiliśmy, nie stresuj się, lajtowo, wiedziesz, git, wszystko super. Jemu w ogóle się pomylili z przybijaniem pieczątki. Wjazd na teren Stanów dostaje się na miesiąc, 6 albo rok, nie? I Adaś dostał chyba na 7 lat.
On na 7 lat.
Przez przypadek pieczątka się obsunęła w takich cyferkach na poczcie, nie? Dostał na 7 lat. Możecie się go zapytać, on wam pokaże zdjęcie czy coś.
7 albo 9.
7 albo 9 lat, no nieważne, ale w każdym razie biedny na nas, wysiedliśmy z tego samego samolotu, biedny czekał na nas 5 albo 6 godzin na lotnisku, nie wiedział, co się dzieje, my nie mamy zasięgu, biedny siedział, <laughs> kurwa, i czekał, żeby z nami pojechać, bo u nas spał, nie? A my trzepani jak ostatnie jakieś zwyrole. Tak więc tak wyglądają nasze przygody za każdym razem, kiedy mówimy, że gdzieś lecimy, dlatego nigdy nie mówimy, gdzie lecimy. I z tym wyjazdem było podobnie. Być może to było